Jak dodać użytkownika usługi Dokumenty firmy przy ustawieniu pracy z akceptacją dokumentów? Po wybraniu trybu pracy z możliwością akceptacji dokumentów przed wysłaniem należy wybrać użytkowników, którzy będą korzystali z usługi. Kliknij w przycisk Nadaj uprawnienia, aby dostosować uprawnienia pracowników. Dodanie użytkownika odbywa się w koncie InsERT. W module Użytkownicy dodaj użytkownika usługi Dokumenty firmy. W tym celu kliknij w przycisk Dodaj użytkownika, a następnie wpisz jego adres e-mail. Pamiętaj, że osoba ta musi posiadać swoje konto InsERT. Następnie nadaj nowemu użytkownikowi uprawnienia do dokumentów firmy i kliknij w Dodaj użytkownika. Użytkownik otrzyma zaproszenie, a po jego zaakceptowaniu będzie mógł już korzystać z usługi. Przejdź teraz do dokumentów firmy i nadaj odpowiednie uprawnienia w module Użytkownicy. W kolumnie Weryfikacja dokumentów ustal, który pracownik ma mieć możliwość akceptowania dokumentów. Możesz nadać to uprawnienie kilku osobom. Użytkownicy, którzy nie otrzymają uprawnienia do weryfikacji dokumentów, będą mogli dodawać w usłudze pliki wraz z komentarzami.